Trzeciego tematu to jest Polityka obywatelska. Chciałem Państwa zapytać tak naprawdę, kto powinien zarządzać tym miastem? Czy urzędnicy, czy też mieszkańcy? W związku z tym też takie pytania, czy rady dzielnicy są w Gdańsku potrzebne? Czy powinny zostać zlikwidowane? Czy powinno dać się im więcej władzy? Jeżeli tak, to w jaki sposób? I chciałem Państwa spytać również o formułę budżetu obywatelskiego. Czy ona powinna wyglądać tak samo jak teraz?
A może w ogóle to jest wszystko taka moda chwilowa, budżet obywatelski Rady Dzielnic, może partycypacja społeczna to właśnie nasz udział w wyborach i na tym koniec? Może tak to powinno wyglądać. Zapraszamy do odpowiedzi. Pan Zbigniew Wysocki.
Pytanie jest ciekawe, kto powinien rządzić w mieście? Moim zdaniem powinna być taka trochę hybryda, czyli z jednej strony prezydent, który jest wybrany przez społeczeństwo w wyborach. Wiadomo, takie wybory są kosztowne, nie można co chwilę ich robić prawie w podjęciu każdej decyzji. I prezydent powinien mieć taką osobę, która reprezentuje całe miasto.
Troszeczkę dalej prosimy o głos.
Powinien podejmować wszystkie kluczowe decyzje z punktu widzenia właśnie komunikacji, bo to musi wszystko spinać się w jedną całość, nie może być tak, że jedna dzielnica zaprojektuje sobie komunikację miejską. Prezydent powinien odpowiadać za bezpieczeństwo, za współpracę z województwem, powinien odpowiadać za edukację, ponieważ te środki też przychodzą z ministerstwa, trzeba je sprawiedliwie rozdzielić na wszystkie szkoły. Natomiast jak najwięcej spraw, które można załatwić w obrębie samej dzielnicy, które dotyczą bezpośrednio mieszkańców, uważam, że powinny iść poprzez budżet obywatelski, czyli na przykład właśnie remonty chodników, czy też remonty parków, tego typu obszarów. I to spokojnie można przełożyć na budżet obywatelski. Co do rad dzielnic. Rady dzielnic moim zdaniem w obecnej formie specjalnie nie funkcjonują, nie mają prawie żadnych kompetencji. Ja jestem zwolennikiem demokracji bezpośredniej i wolę, żeby mieszkańcy sami właśnie angażowali się, sami wybierali, ten projekt mi się podoba, ten projekt mi się nie podoba, niż po raz kolejny wybierali sobie przedstawicieli, którzy mają coś tam im niby załatwić. Wybory i frekwencja w wyborach do Rady Dzielnic właściwie mówią same za siebie, że specjalnie nikt się tym nie interesuje. Jeżeli zapytamy kogokolwiek z dzielnicy, to nie wiem, większość nie jest w stanie wymienić nazwiska swoich radnych. I moim zdaniem dużo lepiej iść w stronę budżetu obywatelskiego. Mam 12 sekund, co tam zmienić? W skrócie, mówiłem o tym wielokrotnie, przede wszystkim budżet powinien przychodzić z roku na rok niewykorzystany, tak aby właśnie uczyć mieszkańców danej dzielnicy, aby racjonalnie gospodarować tymi pieniędzmi, a nie na siłę je wydać w całości w danej perspektywie budżetowej.
Dziękujemy bardzo. Pan Andrzej Jaworski.
Rady dzielnicy to jest coś, czego powinniśmy być dumni, że one powstają. Mam nadzieję, że będą powstawać, tylko oczywiście należy je wyposażyć w większe kompetencje. Podstawowy problem w Gdańsku plany zagospodarowania. Dużym problemem i to poważnym było odebranie możliwości tutaj, aby rady dzielnicy opiniowały, tylko i wyłącznie opiniowały plany zagospodarowania, a wiemy doskonale, że od planu zagospodarowania zależy, co w naszych dzielnicach będzie powstawało, jak będzie dzielnica się rozwijała, więc to odebranie tych uprawnień przez obecne władze to był podstawowy problem, który należy naprawić. Po drugie, budżet obywatelski musi być większy. Nikt lepiej nie wydaje pieniędzy niż organizacje pozarządowe, ale także nikt nie wie lepiej, na co wydać pieniądze, jak sami mieszkańcy. Uważam, że to powinno być kilka procent budżetu i powinny te pieniądze być podzielone na dzielnice, a nie na okręgi wyborcze. Okręgi wyborcze, które zaproponowała Platforma Obywatelska i przeprowadziła, spowodowało, że właściwie cała ta akcja przestała mieć sens. Śmieszne dla mnie było także to, że podziękowania ze strony Pawła Adamowicza w lokalnych mediach za wzięcie udziału w głosowaniu nad budżet obywatelski kosztowały miasto drożej niż niektóre z projektów, które były realizowane w ramach tego budżetu. I to pokazuje, jak łatwo publiczne środki zmarnować, jak łatwo popsuć nawet najlepsze oczekiwania. Uprawnienia i kompetencje rad dzielnic powinny być zwiększone, a wypracowanie ich zadań jest dosyć łatwe. Wystarczy spotkać się z radami dzielnic, wystarczy skonsultować te sprawy i następnie przegłosować przez Radę Miasta. A notabene większość mieszkańców Gdańska nie zna także nazwisk radnych miejskich, więc to, że nie znają nazwisk radnych dzielnic, nie jest dla mnie żadnym problemem.
Dziękujemy bardzo. Pani Ewa Lieder.
Proszę Państwa, to, że demokracja jest nieidealna, to nie znaczy, że należy z niej rezygnować. Wszystkie miasta, co najmniej w Europie, idą ku partycypacji i większego wpływu mieszkańców na miasto. Absolutnie nie zgadzam się z tym, że miastem się rządzi, miastem się zarządza, a prezydent jest wynajęty przez mieszkańców. Dlatego oczywiście uważam, że rady dzielnic powinny być jak najbardziej w każdej dzielnicy, powinny mieć większe uprawnienia, a przynajmniej takie, które miały do tej pory. Powinny mieć zwiększoną kwotę na mieszkańca, żeby oraz proponowałabym tutaj taki fundusz, który jest w Gdyni, remontowy, ponieważ tak naprawdę w dzielnicach się wie dokładnie, który chodnik jest dziurawy, która ulica tak naprawdę potrzebuje remontu. To nie jedyny oczywiście sposób na to, żeby włączać mieszkańców.
Budżet obywatelski oczywiście, no to już się nie, może nie powtarzajmy. Jestem za tym, żeby był podział na dzielnice, żeby to był budżet obywatelski, który będzie sprawiedliwy dla wszystkich dzielnic, nawet tych najmniejszych, żeby one miały szansę coś w tym swoim budżecie wybrać, wygrać, cokolwiek. No i powinna to być większa kwota, ale to nie jest najważniejsze. To nie jest najważniejsze. To trzeba przeanalizować budżet miejski i się zastanowić, ile miasto może na to przeznaczyć w danym roku. Bądź jakie mogą być priorytety, bo to też się może zmieniać. W jednym roku to mogą być inwestycje, jakieś mogą być dodatkowe inwestycje w szkoły. Tutaj jest dyskusja na temat, czy szkoły powinny mieć w tej samej kwocie przeznaczonej na budżet obywatelski, bo to jest takie poczucie, że szkoły może powinny mieć oddzielny swój fundusz, żeby nie było poczucia krzywdy, tak? Dla innych organizacji. Tak, oczywiście. Tak chyba skończyłam. <laughs>
Dziękuję bardzo. I pan Jarosław Szczukowski.
Jest próba mikrofonu, bo mikrofon <clears throat> dostaliśmy inny. Czy jest moda? Tak, moda niewątpliwie jest na budżet obywatelski. Świadczy o tym najlepiej fakt, że nawet pani premier Ewa Kopacz w ramach PR-u Platformy Obywatelskiej zorganizowała spotkanie z liderami klubów parlamentarnych, gdzie to w ogóle nie jest ten szczebel ani kompetencji, ani odpowiedzialności, to kompletny bezsens i tylko próba pokazania przed wyborami, że się tymi sprawami Platforma Obywatelska interesuje. Jeżeli chodzi o rady dzielnic, to rzeczywiście są ważne. Trzeba je wspierać finansowo, trzeba je wspierać organizacyjnie, trzeba je wspierać także kompetencyjnie. Moi przedmówcy o tym mówili. Jak najbardziej rady dzielnic się w Gdańsku udały. Dobrze, że są. Trzeba czerpać z dobrych pomysłów i wzorców, między innymi gdyńskich wzorców. Niedobrze się stało, że w ostatnim czasie rządząca Gdańskiem monopartia, czyli Platforma Obywatelska, doszła do wniosku, że rady dzielnic i działacze rad dzielnic mogą stanowić jakieś zagrożenie i konkurencję dla nich i stąd te właśnie odebranie części kompetencji. Jeżeli chodzi o budżet obywatelski, jak najbardziej podzielony na dzielnice, zwiększony do kwoty, tak proponuję, 50 milionów złotych, to znaczy 2% budżetu miasta z obecnych promili budżetu miasta do co najmniej 2% budżetu miasta, ale także inicjatywa obywatelska, obniżenie liczby podpisów koniecznych do tego, żeby Rada Miasta zajęła się projektem uchwały obywatelskiej do 500 podpisów, ale także referenda miejskie w sprawie dużych inwestycji o wartości powyżej 50 milionów euro dla odmiany lub takich, które w istotny sposób zadłużają miasto. Budowa społeczeństwa obywatelskiego, I budżet obywatelski, rady dzielnic, także inne mechanizmy partycypacji są środkiem właśnie w tym kierunku, w stronę aktywizacji Gdańszczan. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Zanim zadam jeszcze jedno pytanie, to mam taką informację najświeższą, że pan prezydent Adamowicz właśnie rozdaje ulotki wyborcze we Wrzeszczu, więc ta informacja o tym... Znaczy to taki przerywnik, ale chciałem zapytać teraz już zupełnie na poważnie. Halo, halo, o, teraz dobrze. Tak? Przy Manhattanie.